Oglądajcie mikołajkowy blok reklamowy i pomóżcie chorym dzieciom.
Nie może Was zabraknąć. szóstego grudnia o osiemnastej czterdzieści pięć tylko w Polsacie.
Dzisiaj wieczorem w Polsacie o dziewiętnastej czterdzieści serial kryminalny Uroczysko. Zagadkowe litery. O dwudziestej dwadzieścia premiera sześćdziesiąt pięć. Kiedy przeszłość spotyka przyszłość. A o dwudziestej drugiej dziesięć Egzorcysta papieża. Mroczne tajemnice Watykanu. O dziewiętnastej czterdzieści Uroczysko. O dwudziestej dwadzieścia premiera sześćdziesiąt pięć. A o dwudziestej drugiej dziesięć Egzorcysta papieża.
Kto dostarcza tę słodycz? Poznam was. Kierunek truskawkowe alejki, mazurskie uprawy porzeczek, krzewy wypełnione agrestem i wiśniowe dorzecze Wisły. Rozsmakuj się w owocowej słodyczy dżemów Herbapol. Wypełnij nią naleśniki, gofry lub zapakuj do śniadaniówki. I spraw, aby dzień smakował lepiej. Naszym dostawcą jest natura. Herbapol. We współpracy z naturą.
Słuchajcie, wygrałam na loterii, ale zgubiłam kupon.
Mamo, Maggi do kurczaka?
I do wielu innych potraw, bo Maggi wybitnie podkreśla ich smak.
Bezcenny smak, mamo.
Maggi, daj się zaskoczyć.
Pewne jest jedno. W Auchan są zawsze niskie ceny i największy wybór. Migdały łuskane. Tylko dwa dziewięćdziesiąt dziewięć za sto gramów. Aż trzydzieści trzy procent taniej. Auchan. Pewność niskich cen.
Cyberprzestępcy wciąż wymyślają nowe sposoby zdobycia twoich pieniędzy. Dlatego banki non-stop udoskonalają zabezpieczenia. Jednak na końcu wiele zależy od ciebie. Na przykład, gdy dzwoni rzekomy pracownik banku, a ty bezwiednie wykonujesz jego polecenia.
Halo? siedem, sześć.
Robiąc to, pomagasz się okraść.
Krysiu, wyobraź sobie, że prawie nas okradłem.
Wejdź na banki w Polsce kropka p l i zobacz, jak chronić swoje pieniądze.
Tydzień paneli w Leroy.
Bo w Leroy zyska wiele ten, co kupi tam panele. Tylko do niedzieli zwracamy na kupon w klubie sto złotych za każdy tysiąc wydany na panele podłogowe. A teraz to raz, dwa, do Leroy.
Bo w Media Expert taniej masz.
Jak klocki Lego, to w Media Expert. Teraz idealne na prezent, pobudzające wyobraźnię, kreatywne zestawy Lego w super niskich cenach.
Bo w Media Expert taniej masz.
Na sportowe emocje zaprasza sponsor Link cztery, ubezpieczyciel w zakresie O C i A C.
Na program zapraszają sponsorzy programu i polskiej reprezentacji olimpijskiej.
Na program zaprasza sponsor Wukruk, właściciel salonów i sklepu internetowego w kruk kropka p l.